Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swoich uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich Rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się Rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko Mistrz wasz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Dzisiejsza Ewangelia ostrzega nas, aby chronić się przed obłudą, zarówno przed tą czyhającą w nas samych, jak i tą, która może atakować nas ze strony innych osób, jeśli zbyt naiwnie podchodzimy do rzeczywistości. Warto na tym miejscu zaznaczyć, że chrześcijanin powinien być osobą racjonalną, badającą rzeczywistość, uważną i trzeźwo myślącą w stosunku do otaczającego go świata i osób. Na tym miejscu warto uświadomić sobie, że niezwykle błędnym obrazem jest katolik jako osoba żyjąca gdzieś w świecie marzeń, oderwana od rzeczywistości i miękka na tyle, że jest przedstawiana jako worek do bicia. Nie taka jest godność dziecka Bożego. Skupmy się jednak dziś na innej kwestii. Mianowicie na ostatnim zdaniu dzisiejszej perykopy. Największy z was niech będzie waszym sługą. Widzimy tu odwróconą logikę Bożą, która po raz kolejny udowadnia nam, że Boże myśli nie są naszymi myślami, ani Jego drogi nie są naszymi drogami.
Odwrócona logika Boga prowokuje nas do postępowania w sposób istotnie przeciwny temu światu. Tylko w ten sposób będziemy w stanie autentycznie wprowadzać na świat Królestwo Boże. Mamy być znakiem czegoś innego, czegoś obcemu temu światu, a zarazem świeżego, przyciągającego wzrok i uwagę. Mamy nadawać smak, prowokować do myślenia i refleksji. Bo czym dusza w ciele, tym chrześcijanie w świecie. W jaki sposób to robić? Choć dzisiejszemu światu wiara już nie imponuje, to nadzieja i miłość są dla niego drzazgą w oku. Zanieś nadzieję i miłość do swojego środowiska i patrz, jak ludzie będą patrzeć na ciebie z niedowierzaniem. Zanoś je nadal i patrz, jak będziesz stawać się znienawidzonym, ponieważ jesteś inny niż reszta. Zanieś odwróconą logikę i patrz, jak otrzymujesz odwrócone efekty od tych spodziewanych. Jednak spokojnie, to tylko pierwsza reakcja. Drugą, niewidoczną, jest autorefleksja. Do trzeciej, do nawrócenia, dochodzą tylko niektórzy. Jednak możesz radować się w sercu, gdyż zasiałeś ziarno w sercach ludzi, za które otrzymasz nagrodę już po śmierci.